Cześć, szanowni. Jako że wczoraj zobaczyliśmy ten obraz nędzy i rozpaczy u prezesa, naprawdę jestem, to już całkiem bez żartów, jestem trochę zaniepokojony. Panie Adamie, może potrzeba pomocy, to ma pan do mnie namiary. Nie mówię, że finansowej, ale nie wiem, psychologa, psychiatrę. No, no wstyd. Ja chodzę na przykład. Znaczy nie chodzę, ale chodziłem. Fajnie było. Dzięki temu jestem tu z państwem. No ale wywołałem Waldiego do dyskusji. Powiedziałem, że zobacz, kurwa, nawet u Waldiego, który jest outsiderem tam u was, jest czysto. Bo to, co zobaczyłem na wczorajszym filmie, te cztery K u pana Łysego, no to jest dość, kurwa, no to było straszne. No ale zobaczmy właśnie Waldiego, jakiś dzisiejszy filmik. Od razu wrzucam tam jakąś prędkość, nie? Bo tego Łysego, on był krótki, to wrzuciliśmy sobie ten wczorajszy na mm, bardzo krótki, yy, no, wczoraj wieczorem jako drugi film, a dzisiaj sobie zobaczymy, co tam u pana Waldiego się wydarzyło w dniu dzisiejszym. W dniu dzisiejszym, czy dzisiaj.
Good morning, Kambodża. Zapraszam wszystkich serdecznie na kolejny odcinek. Słuchajcie, dajcie łapeczkę do góry dla zasięgu, subskrybujcie kanał i piszcie komentarze. Ja jadę do Makro na zakupy, po drodze jakieś tam hotele są fajne. Także zobaczymy, nie? A palemka coraz ładniej, słuchajcie. Zobaczcie, co to znaczy, jak się Waldi zajmie roślinami. No, wcześniej to jeszcze tu stare liście. Tak to wyglądało. A tu już są liście e, od momentu, kiedy palemka trafiła
No ja wiem, że jak się daily nagrywa, to jest straszne i w sumie strasznie jest też to kurwa komentować, ale Jezu, oni się wszyscy kręcą jak smród po gaciach, tylko ciekawi mnie, bo Waldi ma chyba jeszcze bułę gdzieś z Polski. On tam mówił, że na kiosku to tam była działalność główna, ale finansowo poboczna wręcz. Więc oni ciocia raczej jakąś kasę mają odłożoną i po prostu przyjechali. Pa- państwo pod nowym plastikiem również mają bułę, no to widać. Eee, <laughs> Marcin tam się prześlizguje przez wszystko. Łysy miał kasę, ale wydaje mi się, że jest na wykończeniu. Naprawdę, kurwa się... Ale się ścigają. To, to u mnie. Motorki. Eee, naprawdę jest na wykończeniu dość niezłym. No miny, no to wiadomo, oni żyją, nie, <laughs> nie chciałbym powiedzieć od pierwszego do pierwszego, ale oni żyją eee, do jutra rana i zobaczymy, jak zarobimy na obiad, nie? No taki tam klimat jest. Maniek to nie wiem już. Nazywany w uniwersum karaluchem w ogóle.
Dobra, zobaczmy, ten chodzi po pustych hotelach. No tak, no nie ma, zamknięta granica. Nic nieczynne, pokazujesz pan hotele, no taki sobie wymyślił styl. No w sumie okej. Ciekawsze niż reszta, wbrew pozorom. No, a tam nikt nie przyjeżdża, no pora deszczowa, wojna z Tajlandią, w ogóle tam no, nic ciekawego nie ma, kurwa, w tym Siem Reap. Ludzie wolą na plażę pójść, naprawdę.
Jest bałagan, pełno różnych gratów, <clears throat> wiertarek czy czego, czyszczenia, no ale następny obiekt, nie, który nie przynosi jak na razie nic. Dobra, lecimy. Niewiarygodne! Takie hotele duże pozamykane.
Strata to też coś.
Wiertarek czy czego, czyszczenia, no ale następny obiekt, nie, który nie przynosi jak na razie nic. Dobra, lecimy. Niewiarygodne! Takie hotele duże pozamykane. Co tu się dziwić, nie? Granica z Tajlandią zamknięta, pora deszczowa i, i lipa.
Ej, podsłuchujesz mnie?
Co zrobić? Chwilę świetności i wszystko. O, pokażę wam następny obiekt, jeśli jest.
Te ładne, kurwa, no jak Łysy chciał to za pięćdziesiąt dolarów u siebie wynajmować, no ludzie, no. Jak ktoś nie widział wczorajszego filmu z Łysym, to naprawdę zobaczcie. To wygląda fatalnie. Ja wiem, że on robił sadzonki, wiem o tym, ale kuchnia, to wszystko, te lodówki, to jest tak wszystko upierdolone. Ta Srejda chodzi, niby coś tam robi, ale to chyba podłogi tylko zmywa, żeby tam coś sprzątnąć tak naprawdę na jakimś poziomie, to jest, to jest wszystko oblepione brudem. Ech, obrzydzające.
You have visit card? Show me in the reception. A, Tuesday.
Show me, kurwa.
Zobacz. U.
Zamiast can you give me, show me.
Pełno, tym razem taki bardziej drewnie. Jak to wygląda, zobacz. No, tu już też jest wyższa półka. Tuesday. You have visit card maybe? This hotel? Okay. This is the visit card. No, zobaczcie. Tak się nazywa, można zatrzymać stop.
O, to sobie sprawdzimy.
Can I go to the swimming pool? Where, where is the swimming pool? You show me? Can you show me? Ale duży. Uuu.
By the way, no pani Okuniewska miała się zgłosić. Waldi, weź tą panią swoją Okuniewską pierwszą. Przypiłuj, to sobie pogadamy. Zrobilibyśmy tego. Wywiad. Ja będę moderatorem między wami. <laughs> Jestem jedyny bezstronny.
Yeah, rain season. And the border with Thailand also close, you know. Yeah, we must wait. <laughs> Zobaczcie, ile tu jest. To wygląda fajnie. O, no tu, no tu rzeczywiście, jak to by było wypełnione wszystko, nie? To tu było full ludzi. Basen, basen, basen.
Nawet leżaki nie za bardzo porozkładane, chyba że... No tak, tak. Na tyle ludzi, co trzeba. Myślę, że tu wszędzie, jak jest sezon i są ludzie, to jest wszystko pełne.
Potęga. No, chyba tutaj większego nie widziałem jeszcze, nie? To chyba jest jeden z największych hoteli.
Może.
Ej, w ogóle na Rainbow widziałem, widzieliście to? Za sześć koła. No bez alkoholu oczywiście. Kambodża, wycieczka objazdowa, ja to nie lubię takich rzeczy. To trzeba jeździć tam z nimi w tym autobusie, tam gdzie ci każą. Ale za sześć koła, kurwa, to gdzieś było. Kambo- no, sama Kambodża chyba tam była, bez Laosu, niczego innego, nie? Dwa tygodnie, tydzień jazdy i tydzień wypoczynku w hotelu.
To też, nie? Takie trochę blokowisko, nie? Ale, ale jak byłby basen byłby kwadratowy, to już by było tak niefajnie, nie? Tym bardziej, że palm nie ma wolno stojących. Ale ten basen jednak trochę, trochę poprawia. Dodaje temu wszystkiego, ale zobaczmy, co, co my tam mamy. Czy tam są jeszcze, <clears throat> jeżeli z tyłu są jeszcze jakieś zabudowania, to zobaczcie, pusto, nie? Po prostu pusto. Nie, tam już jest końcówka. Tak, tam już jest koniec. Także i z tej strony też pokoje, bo z zewnętrznej, z wewnętrznej, tak, może być. No, powiem wam, że... Ale to jest ogromna ilość pokoi. Weźcie to, posprzątajcie, jaka to musi być ekipa sprzątająca potem. <clears throat> Jaka to musi być ekipa sprzątająca. W jakiej ilości osób. Bardzo dużo, nie? Zobaczcie, praktycznie otoczony, otoczony basen jest e, pięcioma piętrami zabudowań, nie? No wszędzie pokoje, wszędzie pokoje. Jeszcze zobaczymy. Nie, tam już nic nie ma. To już jest cały ten teren. Tutaj. No, tu jest jakieś wejście chyba boczne już.
Sorry, F I-kę napełniałem i wypierdalałem do kosza.
Wszystkie, zobaczcie, wszystkie palmy, dosłownie wszystkie.
Przepraszam, wyrzucałem.
To jest doniczka. Tam chyba mamy stołówkę. Tu chyba jest stołówka, tak. Widać jakiś barek, coś tam do...
Według opisu biura podróży to jest restauracja, nawet ładna nawet.
I picie, kotlety. Wszystko zamknięte. Słuchajcie, wszystko zamknięte, nie? Smutny taki widok, nie? Z jednej strony taki trochę hmm, smutny. Granica zamknięta, sezon deszczowy. No i tak to wygląda. No, kolejny hotel smutny, pusty. Nie wiem, tam jakaś osoba jedna była, czy dwie, ale to jest wszystko, to jest wszystko nic na taki obiekt. To trzeba opłacać. I to prądu, same filtry tutaj, nie? W basenie, nie? Także, także jest puściutko. Dobra. Pójdźmy dalej, może znajdziemy kolejny też jakiś ciekawy. Ale to w sumie, co z tej? O kun! <laughs> O kun. W sumie z jednej strony, jeżeli chodzi o nagrywanie obiektu, o nagrywanie obiektu, to nawet lepiej, nie? Bo nie ma ludzi i można wszystko nagrywać, wszystko ładnie ująć. <clears throat> Tak. Także hotel duży, ale niestety pusty. O, a tak to wygląda z zewnątrz. A jakie duże, zwróćcie uwagę, jakie duże juki. Przepotężne, nie? Z jednej, z drugiej strony. No dobra, jadę dalej, odkrywać. Następne, na razie. Na po drodze jadę i mijam taki też obiekcik, ale to jest restauracja. Restauracja z oczkiem wodnym. No, tam można sobie coś zjeść, a tu takie różne, yy, a tu takie różne ozdoby są. Przy tej restauracji to jest jakby restauracja z jakimś takim parkiem, o widzicie, nie? Z rzeźbami. To można przy okazji podejść, <clears throat> pooglądać to wszystko, jak to wygląda, nie? Fontanna, wszystko wyłączone, no bo nie ma ludzi, to co tutaj dużo pokazywać, ale, ale też jakaś, jakieś atrakcyjne miejsce, o, zobaczcie, nie? Dużo różnych rzeźb.
Teren jest duży. Tam chyba jakiś plac zabaw dla dzieci. Hmm. Ale również nie ma żadnych osób. O. Wszędzie gdzieś jakieś miejscówki sobie można usiąść, pooglądać. O, jakiś samolot nawet jest. Idziemy zobaczyć samolot. Mam kask założony, to mogę lecieć. Atrakcje jakieś dla dzieci. No plac zabaw po prostu. O. Plac zabaw. O! Krowy nawet z tyłu w oddali. A nawet, a nawet, słuchajcie, zespół muzyczny. O, tu jakaś para sobie siedzi, rzeźba, to są chyba lata, lata trzydzieste. Popijają kawkę. Forever Young, tak? Jak to, jak to śpiewał Alphaville. Forever Young. Uwiecznieni posążku.
To za długie jest. Trzeba na ten sklep przejść.
To co? Lecimy?
O. Co pan kupisz w tym sklepie? Czy się pan przyjechał schłodzić jak yy, krzychu?
Idziemy zobaczyć.
Gorący krzychu.
Co my tu mamy? Coś się może pojawiło nowego. Kawa. A nie, to są saszety. Saszetek nie chcemy. Owoców też raczej nie tu, wolę na bazarze kupować. Najpierw idziemy po...
Ten sklep to wieszcie, w ogóle na wszystko tam bierzcie pod uwagę, że część z nich, oprócz Łysego, który miał kiedyś iPhone'a, nagrywa tymi kamerami z rybim okiem tak zwanym, nie? Szerokokątnymi. No to wszystko się wydaje takie odległe, duże.
No. Co? Co zdej? Pniąk my tik tik, you know? <laughs> Tik tik, I live here. Aha.
A, I live here to znaczy, że mnie nie wyruchacie, tak? <laughs> No tak. Jezus. Co oni z tym mięsem surowym mają? Tam nikt nie kupuje wędlin, oni wszystko sam muszą sami zrobić w tym syfie. Że ja... No jem na mieście, no nie, często, ale sam sobie robię głównie też, ale nigdy nie kupuję surowego mięsa, znaczy rzadko, nie często.
Czyli na rynku taniej. Czyli Makro nie jest wcale taka, takim tanim sklepem, nie? Czekajcie, gdzie jest ten, ten tuńczyk? No, jednak, jednak tu są droższe. Niektóre produkty może i są tańsze, ale ogólnie yy, drogo dosyć, no. Czekajcie, czy mają w tej wodzie wreszcie oil? No, wiecznie z tym olejem ciągle, czekajcie. To byłby niebieski chyba, nie? Brian.
Dobra.
Ale ile to...
Coś tu będzie jeszcze? Nie, makro.
Natychmiast do chaty, no bo niestety popędzają. Jak tak, to trzeba czekać, nie? Trzy dni. A, a jak jesteś gdzieś i coś załatwiasz daleko, to niestety trzeba zapierdzielać.
Dobra.
O właśnie, Makro, gdzie ta myjnia jest? Na parkingu, by the way. A to już chyba już wyjechał, czy...
Piersi.
Handel Dream, tak jak Marcina te wiecie.
O.
Okej, nie wyjechał, ale gdzie? A jest tam chyba w tle ta myjnia.
Najważniejsze zrobione, słuchajcie. Uuu, teraz możemy lecieć. Lecieć do chaty, niech ten technik naprawia ten internet nieszczęsny.
Ja podziwiam go za dobry humor, naprawdę. Gość jest na wakacjach, po prostu. Naprawdę cała reszta poza Waldim chyba. No i tym czubkiem C B. Tam walczy o przetrwanie. On na razie nie jeszcze. Ciekawe, kiedy zacznie. Może wróci tu i coś zacznie robić.
Że coś takiego jeszcze <laughs> będzie możliwe. Kolega przyprowadził fachowca, ale takiego fachowca, słuchajcie, od internetu, że nie dość, że mam sygnał, to jeszcze mam pięć G teraz. <laughs> O matko, no niestety trzeba było odpalić parę groszy gościowi. Jak będzie jakiś problem, jak będzie jakiś problem, to
Ja może on ma jakąś emeryturę policyjną, wojskową, bo mm, no matury nie ma. Ja powiedziałem maturę czy emeryturę? Emeryturę mi chodziło. Matury nie ma, bo pani Okuniewska szeroko o tym mówiła, że jest w podstawówce. Ale pamiętajmy, że nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie oficera. Tak było.
mam do niego dzwonić, ale chłop naprawdę zna się na... Kurczę, założył mi od nowa wszystko, połączenie. I mam teraz dwa połączenia, normalne cztery i pięć G. I pięć G tu śmiga jak smok, nie? To... Och, nareszcie wszystko się, wszystko idzie w dobrym kierunku, także no, morda uchachana, nie? Także super, super zakończenie sprawy. Oby tak dalej ze wszystkim, nie? <laughs> Pozdrawiam, słuchajcie, dajcie łapkę do góry, piszcie komentarze pod filmikami i zasubskrybujcie Waldi w Azji. A jeszcze możecie na TikToka wbić też Waldi w Azji, byłoby miło.
Ja ci tego nie mam, ale możecie mi postawić kawę na Buy Coffee tu i nie przejmujcie się tym, że mam Mercedesa, bo naprawdę od tamtej pory się skończyły Buy Coffee tu. To strasznie smutne jest. E, ale zamiast tego możecie na przykład dać mm, łapkę w górę lub komentarz. To też będzie super. Nawet lepsze, szczerze mówiąc. Mm, to co? Kończymy. Kłaniam się nisko. Buziaki, pa pa.